Dobra, zaczynamy. W końcu wracamy. Tyle miesięcy przerwy. Partnerami tej części jest Betclic, a także HotPay. I słuchajcie, zaczynamy od naszego nowego zawodnika Kaczor BRS. Witamy w naszej organizacji.
Siemano.
Słyszałem, widziałem nagranie z vloga, który będziecie mieli dostępni na naszym kanale. Kaczor, ściśnę chwilę, zadam ci pytanie i zaraz będziemy słuchać muzyki, dobra?
Czekaj, Kaczor, bo ten,
Kaczor, żeby nie było copyrightów albo czegoś.
żeby copyrighty nie wyjebały.
Kaczor, słyszałem, że już miałeś pierwszą spinę
No mów.
Mógłbyś wyciszyć?
na parkingu z zawodnikiem, który właśnie siedzi przy tym stole, a mianowicie z guzikiem.
Nie znam go.
No właśnie, nie znasz mnie, mordo, a podjeżdżasz od razu do mnie i coś się prujesz, kurwa, no. Troszkę nie halo, nie?
Na plakacie cię zobaczyłem <laughs> pierwszy raz, kurwa, z kim się mam bić, a słyszałem, że tam kaszankę, coś tam, coś tam słyszałem.
No. Ja słyszałem, że ty gajowe zapierdalałeś codziennie.
Słuchaj, misio, to się może wyjaśnić w korytarzu.
Może się wyjaśnić pewnie, ale kurwa zacznij...
Przed walką. Po co to?
A po chuj ty przyszedłeś zarobić, czy co?
Po co ci to?
Myślisz, że dlaczego ci nie zajebałem na łeb od razu, jak się prułeś na korytarzu?
Ja przyszedłem polować na...
Bo czekam do walki, żeby zarobić pieniądze, rozumiesz?
Możesz nie przerywać, jak zadajesz pytanie?
Po co przyszedłeś, Kaczor?
Polować na bażanty.
Czyli uważasz hejtera za bażanta.
Nie, spoko, możecie go lubić, okej, ja nic do tego nie mam, ma śmieszne teksty, sam się nieraz śmiałem z tego, ale akcje, które odpierdoliłeś w przeszłości, zostaną wyciągnięte.
Ale widziałem... Nie przerywam, no mów.
Zostaną wyciągnięte i ci kurwa nie daruję tego dlatego, że się zachowałeś tak na korytarzu walki.
Dobra, ale dobrze, wyciągaj se co chcesz, ale później kurwa ty badeje będziesz ściągał.
Ale
Po co to? Po co to?
po to,
Niuniu, w korytarzu cię spotkałem, widziałem, ściągnąłem okulary, patrzyłem w twoje oczy.
no ja w twoje patrzyłem, no
A ty kurwa zesrałaś się. No po co to? Po co to, Niuniu?
piwko nie można chyba, a ty, ale mordo, wiesz co, ja ci powiem tak, po alkoholu każdy jest odważny.
Masz garnitur z bierzmowania tutaj ze sobą, żeby przykro nie było rodzinie? Nieprawda.
Zobaczymy
Niekoniecznie.
jak się będziesz zachowywał w dzień walki, no, mordo.
Okej.
Kurwa, ja wychodziłem z takimi zawodnikami i wziąłem z tobą na gołe łapy i po prostu będziesz miał przejebane, nie?
Dziękuję. Dziękuję, Kaszanka, dziękuję. All right.
Panowie, ja się tylko wtrącę, ale zacznijmy od początku. Co się pomiędzy wami wydarzyło przed konferencją?
I ja go zobaczyłem na plakacie, że się bije na pięści, nie? Gołe. Na plakacie zobaczyłem, kurwa. No to dobra, to jestem, nie? Witam, dzień dobry, dobry wieczór. Ty, Kaszanka, co powiesz?
No mi ogólnie zaproponowała to federacja już wcześniej, bo gdzieś tam wspominałem na poprzednich walkach. No i zgodziłem się bez problemu na to od razu. A to, że mnie zobaczyłeś na plakacie, nie wiem, czy to był jakiś powód, żeby do mnie podjeżdżać się rzucać, kurwa, na korytarzu. No, to ty
A to w jaki sposób do ciebie podjechał Kaczor?
Nie, czekaj, czekaj, misiu kolorowy, czekaj chwilę. Zapytałem się ciebie na korytarzu, pamiętasz, patrzyłem ci w oczy, ściągnąłem okulary
no tak.
i widziałem strach.
No to będziesz widział strach dopiero.
Okej.
Coś więcej pomiędzy wami tam się wydarzyło, czy nie? I w ogóle czemu go nazywasz kaszanka?
Sprawy prywatne.
No jakie kurwa prywatne? A co ty możesz wiedzieć, kurwa?
<laughs> No kurwa, jakby cię nie bola, jak cię to boli, to znaczy, że coś to jest na rzeczy coś, nie?
Nie, bo rzuciłeś coś, to nawet nie ma jakiegoś przełożenia na jakiś slang, kurwa, mordo, pierdolna jest to.
<laughs> Nieważne, to jesteśmy tutaj, <laughs> jesteśmy na wolności. Nieważne, kaszanka. Zobaczymy tam później, tak jak jest tą.
Ale to sprecyzuj, o co ci chodzi, śmiało.
Czekaj, kaszanka, czekaj, czekaj, jak on miała? Małgośka. Teraz ty, kaszanka. Ja pierdolę, następny.
Ale nie wiem, skąd ty w ogóle tą ksywę sobie dobrałeś teraz.
Kaszanka, będziesz wiedział, kurwa, po walce.
Spoko, okej,
Po walce będziesz wiedziała.
ja się nie obrażam, spoko, tylko sprecyzuj, o co ci chodzi, bo ja nie rozumiem, kurwa, jesteś moim zdaniem troszeczkę odklejony, no.
Od dziecka.
Okej. No nie pogadasz, no.
Ja bym jeszcze chciałbym jeszcze do tego podłączyć Guzika. Guzik, bo wy też mieliście dzisiaj spotkanie na parkingu, na live'ie u Machonka razem z Kaczorem i też widziałem, że mieliście jakieś pomiędzy sobą niesnacki.
Znaczy, no jakie niesnaski? No w sensie, wiesz, no, ja szukałem akredytacji i widziałem, że chłopaki idą do góry.
Guzik szukał, kurwa, lajków.
Nie, no kurwa.
Napierdolił tam, kurwa, na live jakiś bzdur.
Błagam cię, stary, jeżeli...
Nie błagaj mnie, pytałem się, pytałem.
Nie, inaczej, jeżeli nie zaczynaj mi, nie zaczynaj mi to manić.
Dobra, chuj z tym, dobra, chuj z tym. O!
Nie zaczynaj mi to manić, bo nie lubię, jak ktoś pierdoli, że ja kłamię. Więc nie zaczynaj mi to manić, bo możemy pójść w tą gierkę dalej i za chwilę...
Jak chcesz w tą gierkę iść?
No jeżeli chcesz w tą gierkę, to ja nie ma problemu. Za chwilę mogę powiedzieć, że to nie było piwo bezalkoholowe i waliłeś, kurwa, harnasia na tylnych siedzeniach mojego.
Tego. Mogę powiedzieć, ale powiem.
No powiem.
To ty jesteś, kurwa, typowa rura, typowa rura.
No powiem, no bo nie wiem, no bo zamiast wiesz... No ale stary, mówisz, że jestem, że robię coś dla lajków, no jesteś jebnięty.
Następny, następny. Czyli dobra, chcę walkę następną z tym grubasem.
No to się ustaw w kolejce, bo po mojej
Ale ja muszę być pierwszy,
Z tym
walce,
wiesz, ja jestem pierwszy, ja jestem pierwszy, musisz poczekać za mną.
bażantem.
po walce
Kto?
Ja jestem pierwszy, także wiesz.
z Kalesonem mam jeszcze kolejeczkę paru leszczy, a potem mogę cię wyświetlić.
Ale, a, bo ty jesteś taki wariat. Wow.
Najpierw to pójść na trening, bo pewnie machniesz 3 razy ręką, bo
Mogę się ustawić do kolejki? Kaszanka, przepraszam, Martadela, Martadela, mogę się ustawić do kolejki?
spaliłeś pół paki szlugów, kurwa, i wypiłeś browarka.
Martadela.
Pierdolisz w internecie, że od roku czasu jesteś czysty, a jesteś alkoholikiem. I jak masz problem z alkoholem, to idź do specjalisty, a nie walisz w chuja ludziom, że ty jesteś czysty. Schowałeś się w samochodzie, na tylnej kanapie mojego samochodu, jeszcze wchodzę, mówię, ale jebie browarem, a ty masz live'a? Skasuj to z internetu, przecież są szoty z tego. Człowieku, kurwa.
Wow, Wow, Martadela, jesteś przechuj, nie?
No nie, możesz mnie nazywać jak chcesz.
Ja pierdolę.
Możesz mnie nazywać jak chcesz, tylko chuja mi to lata.
A w panierce? W panierce? Martadelka, jesteś dobry, ci powiem, kurwa.
Panierce? A nie lubię mortadeli generalnie.
Ty byś się nadawał na prokuratora, kurwa, normalnie.
Ja?
Martadela, tragedia jest.
Dlaczego? Dlaczego?
A prokuratora. No dobra.
Chuj chodzi z kamerą, na przyjaciela leci i pali Jana.
Mortadelka.
Na jakiego przyjaciela? Kurwo, żebyś ty był moim przyjacielem, to byś musiał sobie zasłużyć.
Nie ta liga, kurwo, stara mała.
<laughs> Ta liga! Przecież lamusie jebany, ty masz dwa razy ręką, ty już jesteś, kurwa, zmęczony od mówienia.
Gruba świnio, kurwo jebana.
A ty, kurwa, chcesz wejść ze mną do oktagonu?
Nie mam się. Stary, wygodnie mi tu jest.
Lamusie rozjebany, kurwa, przestań, przestań, kurwa.
Fajnie mi się tu siedzieć. Mortadelka, przecież cię kurwa zjem w sekundę.
Chodź, chodź.
Jak się spotkamy, kurwa. No, ale no kurwa, no jak mnie kurwa pniaki trzymają, no puść mnie.
<laughs> Ale może ty, Hubert, zaprosisz do...
Do face to face!
<laughs> Tak.
Zapraszam, panowie.
Zróbmy pierwszy.
Jazda, zaczynamy!
Tamtędy, tamtędy.
Tylko Kaczor, zostaw coś dla mnie, proszę cię.
Ty chodź staj, a Kaczor staj stanie. Tylko panowie pamiętajcie, macie walkę za 5 dni. Kaczor, wejdź na scenę.
Dajesz, Kaczor, lecisz! Z buta!
Face to face, panowie, zapraszam do face to face.
O kurwa.
Bolało?
Nie, luz, luz.
Tylko nie bij już, Kaczor, nie bij, nie bij, nie bij. Dobra, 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 panowie. Oddaliście sobie, daliście sobie po razie.
Po razie siadamy.
Ogólnie chciałbym teraz przypomnieć, że starcie hejtera i Kaczora odbędzie się, słuchajcie, pierwszy raz w historii polskich freak fightów na zasadach na gołe pięści.
Ej, czekaj, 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 bo to jest mało tego.
Daj mu Nikola powiedzieć.
Niech mówi, niech mówi, niech mówi.
Nikola, daj mu powiedzieć, spokojnie. Tylko nie odpierdalaj, Kaczor, spokojnie, kurwa, ty.
Kurwa.
Bo tam jest M4, kurwa.
Jak chcesz rzucać, to musisz być trzeźwy, zjebie pierdolony, żeby trafić.
Dobra, panowie, siadajcie.
Uważajcie na samochody, kurwa, ty.
Uważajcie na samochody, proszę, nie rzucajcie, dobra, tymi puszkami.
Czy mogę prosić ten mikrofon?
Bo tam są samochody, Kaczor, nie rzucaj tą puszką.
Bo kurwa.
Albo, nie wiem, odjedźmy może nimi.
Będziemy się dzielić.
Tak. Nie, Kaczor, kur.
Nikola, nie, nie, nie.
Ej, weźcie ten, zabierajcie te
Po
Samochody,
puszkę.
alkoholu ciężko się celuje, naprawdę, stary, wiesz?
panowie. Czekaj, czekaj.
Ograniczcie itemki na stole, itemki na stole do zera przy Kaczorze.
Tak. Dobra. Hejter, jak możesz skomentować to, co zaszło pomiędzy twoim rywalem?
Azdus, Azdus.
Wiesz co, moim zdaniem to jest troszeczkę za dużo, nie? Ja nie wiem, czy ten człowiek się w ogóle nadaje do takich rozmów w ogóle. I chyba się nie nadajesz za bardzo.
Ty raczej chyba nie.
No ty się nie nadajesz, kurwa. Jak się zachowujesz? To jak patologia.
Tak bywa.
Mordo, no.
Chciałaś, to masz.
Ale co, nie umiesz rozmawiać?
Chciałaś, masz. Tylko co? Wow, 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 wow.
No przecież on kurwa ledwo oddycha, przecież on zaraz zawału dostanie. <laughs> Jak on chce do oktagonu wyjść, kurwa.
Mordo, ty jesteś cały czas kurwa w sztosie, jak ty chcesz walczyć?
Zobaczymy za winklem.
No kurde.
<laughs> Zobaczymy w korytarzu.
Ja po alkoholu człowiek...
Byliśmy przed chwilą w korytarzu, byliśmy.
Ale człowiek troszeczkę się przetlenia po alkoholu.
Byliśmy przed chwilą.
Mordo, jak wytrzeźwiejesz, mogę ewentualnie z tobą porozmawiać, to było ironicznie.
Nie mów do mnie mordo, kolegami nie jesteśmy.
Możemy ewentualnie porozmawiać, jeżeli otrzeźwiejesz, stary, bo no to nie ma sensu, wiesz. Ty nie wiesz w ogóle, ty nie kontaktujesz, ja ci nic nie wmawiam.
Ale czego mi wmawia, że jestem pijany?
Ja ci nic nie wmawiam, no ja po prostu wiem, wiesz, to też lubię się napić, nikogo nie udaję, ale no.
Słuchaj tu, jakbyśmy mieli pić, to się, byś kurwa, siadamy przy stole, miesiąc czasu, siadamy, pijemy, wywozi jednego karetka albo drugiego, jeden nogi w pion, drugi nogi w pion, wtedy można pić, wtedy można rozmawiać o piciu.
No nie wiem, no ja piję.
A nie kurwa tam na niesnaskach.
Czyli to jest oczywiście po prostu teraz napijesz się taką dawkę, żeby być po prostu sobą, tak?
Nie.
Okej, nie rozumiem, dobra.
Nie. A ciebie gruba świnio kurwa zabije dzisiaj. Zobaczysz w korytarzu.
Ja na to czekam, ja na to czekam, czekam, czekam.
Pierdolona gruba świnio. No to poczekasz. A co ty tam pod publikę walisz? To przecież ja nie dam rady z takimi pniakami, nie dam rady z takimi pniakami, kurwa, się przedrzeć.
Zobaczymy na korytarzu.
Kurwo mała, zobaczysz, gruba świnio.
Ale kurwo, to możesz do kolegów mówić, śmieciu rozjebany.
Dlatego ty jesteś kurwą jeszcze turbo gorszą.
Dobrze, złap oddech, kurwo, bo się udusisz za chwilę.
Jesteś dzisiaj zajebany, zobaczysz.
Dobrze, ja na to liczę.
Bo ja wiem, gdzie cię znajdzie, ja wiem, gdzie cię znaleźć.
Dobrze. Dobrze, to dobrze.
Ja ten korytarz pamiętam dobrze.
Dobrze. Dobrze, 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 dobrze.
Zobaczymy za kamerami.
Dobra, do was chłopaki wrócimy.
Zobaczymy za kamerami, kurwa stara.
Boli, co? Oj, boli.
Dobra, panowie,
Boli.
Wkurza mnie, że gruba świnia mnie wzięła do samochodu i mówiła, podwiozę was, podwiozę was, kurwa.
odetchnijcie.
Ale bo oczywiście ja z dobrego serca chciałem cię podwieźć, a ty się prujesz, że robię coś dla lajków, rozjebany debilu.
A gruba świnia się pruje, jebana. Dobrze, dobrze. Dobra, dobra, dobra.
Gdybyś tego nie powiedział i nie farmazonił, to by tej sytuacji nie było. Trzeba było, kurwa, zamknąć jaźwę.
Spotkamy się w korytarzu.
Dobrze, spotkamy się w korytarzu, tam pierdolić, weź oddech.
W korytarzu!
Dobrze, spotkamy się, dobrze, weź oddech, bo się udusisz za chwilę.
Dzisiaj! Dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj.
Panowie, dajemy wam teraz chwilę czasu na zastanowienie się, co sobie powiecie dalej, a my przejdziemy dalej, bo jeszcze mamy też inny parkour.
Today, today. <laughs> Ale ja cię grubasie dopadnę, wiesz o tym.
Tak, ja bym przyszedł do Mrozo.
Masz spodnie z tego, z bierzmowania?
To ja, kurwa, ciebie dopadnę.
Wow, okej, dobra. Nie, ty jeszcze się odzywaj. Przepraszam.
Pierdolę.
Grubiutki, wiesz o tym.
Piwko, piwko, piwko.
Dobra, Kaczor, odkładaj i lecimy. Mrozo, słuchaj, co to za przebranie w ogóle?